Halo, halo, Mariana.
Zesrana. Witamy w Truskawce. Fyp. A aplikacja Truskawka jest?
Tego w sumie nie wiem sam.
To kto ma wiedzieć, ja? Coś jeszcze?
Daj litra albo dwa.
Dla ciebie to chyba kola.
O, o, ore, ore, dawaj czystą, a nie kole.
Ore, ore, chyba zaraz ci wpierdolę. Dowodzik jest? Daj popatrzę.
Ty malina mi.
Nie malinuj mi tu. Truskawa. Gdzie tu jest rocznik, bo nie widzę.
Zero, jeden.
No to z czym do ludzi? Mamy dopiero dwa tysiące... To sorry, młodo pan wygląda. Ale że tak w środku tygodnia?
W tygodniu czy też weekend, ważne jak nieważne gdzie.
A gdzie?
A ja sam piję w domu.
Ale tak sam?
Zerujemy zero siedem.
Teraz? Nie, nie mogę, chyba kierowniczka by zobaczyła.
Procenty popija każdy z nas.
No ona właśnie nie, jakaś nawiedzona typiara.
Dawaj tańcuj mała szota, walimy w mig.
No dobra, ale nie może zobaczyć.
Pokryjomu.
No a po jakiemu? Przecież nie po... po odkryto, od, odkrytemu. Pokażę ci, jak wygląda, żeby nas nie zaskoczyła.
Tusta bardziej od kotleta.
No szokier, jakby z koryta jadła. Ale i tak ty za to płacisz.